Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Prommekk, a my dzisiaj gramy sobie tylko z jednej strony mapy. Tak jest. Dzisiaj akurat z lewej. Tak się wylosowało, że dzisiaj gramy sobie z lewej strony mapy. Czyli możemy obejmować cały ten teren zasadniczo dokąd. Dokąd mogę chodzić? Dotąd, nie? Do tego miejsca, no akurat lewa jest mniejsza, a dzisiaj lewa. Nie, dalej mogę, do połowy. Nie wiem, gdzie jest połowa. Połowa jest mniej więcej... Jak macie mapę, to połowa jest mniej więcej w tym miejscu. Tu, gdzie byłem. No, tu jest gdzieś połowa, nie? W tym miejscu jest połowa. Takie odnoszę wrażenie. Dobrze, no to czyli do tej przecznicy z tej strony mogę chodzić, tak? Tyle tak naprawdę z obostrzeń, jakie mam dzisiaj. No i muszę po prostu chodzić do tej połówce. O, no właśnie, no. To już sobie nie pochodzę, mogę sobie ewentualnie polatać. Ale na tej mapie to już jest chyba prostsze. No nie, no chyba jednak nie. Bo mogę chodzić tylko po lewej stronie mapy. Czyli dosłownie tutaj jak przechodzę jest połówka. Prawda? Tu jak przechodzę jest pół. Teraz akurat jestem z lewej strony. No aha, czyli do Kaliego mogę, czy nie mogę ostatecznie? Bo tu jest połowa mapy. Dosłownie na tych blokach jest połowa mapy. Tak samo tu mogę do Kaliego, dzięki Bogu. Nie, nie mogę. Nie mogę, bo tam jest... Nie, to mogę właśnie do Kaliego, to jest lewa strona mapy. Nie wiem, co ja tak dziwnie, no naprawdę. Nie dadzą mi nagrać odcinka. Dobra, jeszcze raz na tej samej mapie. Ale jeszcze czajcie. Jedna strona mapy tylko i wyłącznie. Nie mogę jej przekraczać, cały czas muszę być tylko po jednej stronie. Taki koncept w sumie nieoryginalny, oryginalny właśnie. Jeszcze go nie widziałem najbynajmniej na żadnym możliwym, moi drodzy, żadnym możliwym. Tam już teoretycznie to jest dla mnie niedostępne już, bo to jest po prawej stronie, nie? My mamy tylko tą stronę zarezerwowaną dla siebie. Bo dzisiaj gramy z lewej strony. A czy zagramy z prawej strony kiedyś? Nie wiem. Może będzie dane zagrać z prawej strony. O nie. O nie. Właśnie, a ja nie mogę tam przejść, bo tam była koniec lewej strony mapy. Zaczyna się robić, moi drodzy, naprawdę ciężko, gdy po prostu <laughs> granie po jednej stronie z map Stawia mnie w takich problemach, że ginę co rundę. Teraz gdzie jestem? Teraz jestem już po lewej stronie, jak dobrze. Pytanie tylko, czy to jest połówka. Tu mogę. Tu jeszcze mogę, ale tu muszę od razu odbić w tą stronę. Ok. No i dobrze. Do windy, tak? No do windy. No i dobra. Czyli jesteśmy po tej stronie mapy po prostu cały czas, no i trzeba egzystować. Trzeba egzystować, tak? O nie. O nie. Wiedziałem. No nie, no to jest dramat. To już czwarty raz, moi drodzy, giniemy. To jest niesamowite. O, to jest duża mapa, to mi się podoba. Będzie ciężko mordercy, ale ja sobie poradzę. No to jak teraz zostanę mordercą, no to to jest po prostu no way, nie? Jak teraz akurat na tej mapie zostanę mordercą, kiedy jest taki teren duży i taka powierzchnia mała do przechodzenia. No oczywiście, że tak. To było bardziej niż pewne, że zostanę mordercą. Dobrze, no ale challenge obowiązuje dalej, tak? Połówka jest mniej więcej od tego czerwonego miejsca w prawo. Tu. Od tego gabinetu. W sumie to ten gabinet jest taką połówką. No. W sumie tak. Złoto. O proszę. Okej. Ucieczka. Nie było mnie tam. Nie ma dowodów. Tajemna mikstura. Niewidzialność. Niesamowite. Ale tu jest prawie połówka. Wie, że ja tu jestem? Nie wie. Połowa mapy, połowa mapy. Połowa mapy, połowa mapy. O, złoto. No nie, no tak blisko. Tak blisko. Znowu byłem tak blisko od zwycięstwa i znowu przez challenge. Tym razem chyba przez challenge, który po prostu mnie utrudniał robotę. No niestety, się nie udało. No i przez nieuwagę, no mogłem zauważyć tego detektywa w jakiś sposób, tego domniemanego detektywa. Najlepiej być w sumie detektywem, kiedy ma się taki challenge, że jest się tylko po jednej stronie mapy. No teraz akurat jestem skrajnie po prawej, a teraz jestem znowu skrajnie po prawej, czyli musimy iść w lewą stronę i już jesteśmy po lewej. To jest w sumie największy taki problem, że my mamy dostęp tylko do połowy. Połowy surowców, połowę wszystkiego, tak? No ale niestety. Ej, tu nie mogę, bo tu już jest połówka, widzicie? Tu jest połowa, ja nie mogę wykorzystać dóbr, które są po tamtej stronie. To jest połowa. To już bym przekombinował. Niestety.
Okej, mamy 5 złota i ja te 5 złota zainwestuję. W łaski, może coś dostanę ciekawego. No to jest za ciemny żółty, będzie czerwony. O, jak miło. Ty, dobra. Dobra. Chyba mnie lubi. Chyba mnie, moi drodzy, lubi. Odnoszę takie wrażenie, że mnie bardzo lubi ten gościu. 3 złota, patrz to. Najgorsze jest to, że ja nie wiem. Ja nie widzę. Ja nie mam możliwości podejścia, sprawdzenia, w którym miejscu jest on. Nie, to tam było. Obezylim. Taka żaba, dobra. Trzeba uważać na żabę w takim bądź układzie. Strzelamy do żab. Tak? To jest cel. Strzelanie do żabek. Każde zebrane złoto przyjmuje więcej złota. To jest plus. I jak dużo więcej? Dużo więcej. Oj, naprawdę dużo więcej. Bardzo dużo więcej. No nie, a miałem dwa z... Nie, no to jest niesamowite, jaki to jest po prostu zły timing. Jaki to jest zły timing. Dobra, kończymy, bo trochę długo już to trwa. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Zostawcie komentarz do zasięgu, zostawcie subskrypcję, cześć. No i papa. Pa.